Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Gracjan Roztocki, a tutaj jest staw skuty lodem. Staw, staw, staw skuty lodem. Skuty lodem jest ten staw. Staw, staw, staw skuty lodem. Skuty lodem jest ten staw. Tak, bardzo fajnie skuty lodem staw jest. Ryby już pod lodem zimują, a tutaj właśnie jest taki piękny widok, wszystko jest oszronione. Znać to, że już zima, prawie, prawie już jest zima, szron jest, lód jest. I jeszcze tylko śnieg spadnie i będzie prawdziwa zima. Także pozdrawiam wszystkich z tego tutaj pięknego właśnie widoku i do następnego razu, cześć! Staw, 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 skuty lodem, skuty lodem jest ten staw. Staw, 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 skuty lodem, skuty lodem jest ten staw. Staw, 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 skuty lodem, skuty lodem jest ten staw. Staw, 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 skuty lodem, skuty lodem jest ten staw.